Cześć! Jesteśmy dzisiaj w podbiałostockich Olmontach, gdzie spotkamy się z Olmonciankami. Ruszamy!
Nazywam się Ewa Korniluk i jestem członkinią Koła Gospodyń Wiejskich Olmoncianki w Olmontach. Moim skrytym marzeniem było zawiązanie takiej organizacji. Do końca nie wiedziałam, z kim mam rozmawiać, do kogo się zgłosić z tym pomysłem. I zauważyłam ogłoszenie pod sklepem naszym osiedlowym, że będzie taki nabór, więc uznałam, że to jest to, że to jest spełnienie moich marzeń. Poszłam na pierwsze spotkanie i po prostu zobaczyłam, że to jest to, czego szukam. Poznałam wspaniałe dziewczyny.
W Olmontach y, mieszkam od prawie y, trzech lat. Y, co mnie skłoniło do tego, żeby zapisać się do koła? Po prostu y, chciałam poznać osoby, które tutaj mieszkają, jakoś nawiązać y, y, nowe znajomości, tak? W miejscu, w którym y, zamieszkałam. Zobaczyłam po prostu ogłoszenie na słupie, tak naprawdę, y, o tym, że jest spotkanie koła gospodyń wiejskich, jest nabór, tak, do tego koła gospodyń. Przyszłam na to spotkanie i okazało się, że znam swoją sąsiadkę, która mieszka ulicę dalej. No to już było łatwiej, tak? Poznałam dziewczyny, które tutaj od lat mieszkają, ale też tak jak ja, które od niedawna y, przeprowadziły się do Olmont. Jesteśmy tak zwanymi adopciakami olmonckimi, <laughs> tak siebie nazywamy osoby, które tutaj się przeprowadziły.
Dołączyłam do koła niecały rok temu. Dziewczyny świętowały niedawno roczek. Ja jakieś około dwóch miesięcy po założeniu koła dołączyłam. Namówiła mnie i zaraziła pasją do tej działalności moja sąsiadka. Zaszła po mnie na pierwsze spotkanie i jak przyszłam, tak wsiąknęłam razem z dziewczynami w tą działalność. W kole realizuje się przede wszystkim w dziedzinie kulinarii. Bardzo lubię gotować, co nieco wiem o tym gotowaniu i bardzo mi to sprawia przyjemność. Od innych dziewczyn to przede wszystkim zarażam się taką pasją do działania. One są bardzo energiczne, dużo różnych rzeczy wnoszą. Jedne na przykład świetnie gotują też, gdzie mogę wymienić się różnymi przepisami, świetnie pieką. Inne z kolei mają taką duszę artystyczną. Rymowanki, piosenki, wierszyki to ich domena.
Inna koleżanka pięknie układa kwiaty, bawi się w florystkę, więc te piękne różne aranżacje to też jest dla mnie inspiracja do domowych jakby dekoracji.
W kole robimy bardzo dużo rzeczy. Część z nich jest w naszym takim wspólnym gronie, a część, z częścią wychodzimy do lokalnej społeczności, do takiego szerszego grona odbiorców. Jeździmy na festyny przede wszystkim, bierzemy udział w bardzo wielu konkursach, piszemy projekty z powodzeniem, organizujemy dla naszych mieszkańców różnego rodzaju imprezy.
Koło Gospodyń Wiejskich Olmoncianki istnieje dopiero od roku, a już ma na koncie tak, tak wiele osiągnięć. Ja, ja jestem osobiście pod ogromnym wrażeniem Olmoncianek. Mam tę okazję, żeby tak bliżej czasami z boku gdzieś się przypatrywać, jak działają. I to, i to jest niewiarygodne, ile w nich zapału, ile energii, ile, ile, ile pasji. I nie mówię tylko o takich tematach kulinarnych, bo Olmoncianki też bardzo angażują się w kwestie historyczne, w przekazywanie tradycji, w kultywowanie obyczajów. To jest niezwykle cenne i ważne. Przykładem tego jest impreza, jaką wspólnie z Olmonciankami organizujemy. To impreza składa się z dwóch części: historycznej, nawiązującej do Konfederacji Barskiej, do bitwy pod Olmontami, i drugiej części takiej integrującej lokalną, lokalną społeczność. I w zasadzie tą imprezą rozpoczynamy taką ściślejszą współpracę między K G W a Ośrodkiem Kultury. Ja jestem przekonany, że ta współpraca będzie wielką atrakcją dla całej naszej gminy, ale nie tylko dla gminy, że spotkamy się wkrótce ponownie i Ośrodek Kultury będzie miał swoje nowe pomysły i na pewno Olmoncianki będą miały swoje pomysły, bo w ich głowach jest tyle rozmaitych inicjatyw, pomysłów, że jestem przekonany, że wspólnie możemy robić bardzo fajne rzeczy.
My jako koło bardzo stawiamy na e, ruszenie naszej lokalnej społeczności, na integrację. Bardzo nam zależało na tym, żebyśmy e, utworzyły jakieś takie wydarzenie, na które przyjdzie cała nasza wieś, że wszyscy będziemy mogli się wspólnie bawić. I właśnie w dniu dzisiejszym, po ciężkich kilku dniach naszej pracy, nam się to udaje wraz ze współpracą z Ośrodkiem Kultury w Juchnowcu.
Nasze koło jest dość takim młodym kołem, ale bardzo energicznie działamy. Wyróżnia nas na tle innych kół ta nasza charyzma, to, że mamy mnóstwo pomysłów, to, że nie zatrzymujemy się i mimo tego, że czasami działamy dość impulsywnie i chaotycznie, to summa summarum wszystko nam wychodzi na, na plus. Jesteśmy bardzo ekspresyjne w tym, co robimy, mamy mnóstwo pomysłów i tak naprawdę żadna z nas, żadna z nas Jakby nie stopuje drugiej w tych pomysłach, tylko słuchamy siebie nawzajem i po prostu konstruktywnie wyciągamy wnioski. Przeprowadzając się pięć lat temu do miejscowości Olmonty, jak każdy taki nowy, można powiedzieć, obywatel tej naszej małej miejscowości, czuliśmy się troszeczkę z mężem tacy wyobcowani. Nie znaliśmy za bardzo nikogo oprócz najbliższych sąsiadów. To, że dołączyłam do koła, spowodowało, że czujemy się teraz u siebie. Tak, że to miejsce, w którym zamieszkaliśmy, to jest właśnie nasze miejsce na ziemi.
Przykład Koła Gospodyń Wiejskich w Olmontach to kolejny przykład na to, jak można realizować ciekawe inicjatywy we współpracy z Gminnym Ośrodkiem Kultury. Zwłaszcza dla osób, które e, przeniosły się z dużych miast do terenów podmiejskich, jest to okazja, żeby zintegrować się z lokalną społecznością, poznać e, mieszkańców, którzy mieszkają tutaj dłużej i realizować wspólnie z nimi nowe inicjatywy.